Co to?
Słuchajcie, mamy Volkswagena. To jest nieco inny pomysł na podróżowanie kamperem. Generalnie są tutaj miejsca do spania. Obczajamy. Więc tak, mamy tutaj Volkswagena. Słuchajcie, no co, co, co o tym myślisz? Można poskładać siedzenia, zrobić sobie miejsce do spania. I to chyba koniec funkcjonalności, czy nie?
No wiesz, akurat tutaj chyba jest koniec funkcjonalności.
No dobra, ale tak. Mamy auto, które możemy sobie codziennie jeździć do pracy, wozić rodzinę, dzieci do szkoły, do przedszkola, nie wiem, rodziców do lekarza. W ileś osób można sobie usiąść, ale przechodzimy do tyłu, zobaczmy, czy jest bagażnik jakiś w ogóle. No jest trochę miejsca, można, można sobie poprzesuwać te fotele. Jedyna taka funkcjonalność kamperowa tego samochodu, no to jest to, że można położyć łóżko, rzucić pościel, pójść sobie spać.
Jest to już jakiś początek, chociaż gdybyśmy się bardziej rozwinęli, to uwierzcie mi, że na tej przestrzeni można dołożyć jeszcze szafki, umywalkę, w sensie zlew, kuchenkę do gotowania i jeszcze wiele innych funkcjonalnych rzeczy, łącznie z takim przenośną toaletą chemiczną, którą też da się schować i można z niej korzystać. Także to jest taki zupełnie wersja sauté, bez niczego, ale wystarczy uruchomić wyobraźnię, żeby sobie na takiej podstawie zbudować takiego mini campervana, którym też będziecie mogli podróżować.
Tak, fajnie. Ja już uruchomiłem wyobraźnię namiot dachowy, tak.
Ja bym jeszcze do tego dodała podnoszony dach, bo takie też są możliwości.
Ja już uruchomiłem wyobraźnię dwieście czterdzieści tysięcy brutto za auto, gdzie możesz po prostu położyć się spać. Za tyle widzieliśmy na targach kampera. W pełni funkcjonalnego z łazienką. No ale to jest Volkswagen, a tamten to był, nie wiem, na Fiacie chyba. Zobaczmy dalej. California Beach, zobaczymy co jakby kolejny, kolejny etap wyżej, czyli znowu mamy Volkswagena, ale to jest to, co mówiłaś, czy był?
Czyli można już dołożyć dach, można dołożyć, widzicie, takie maty, które nam tutaj zaciemnią i wyizolują nas od chłodu, albo zrobią nam naturalną wentylację dokładnie.
To jest super rozwiązanie. Wentylację dodatkową. Patrzyłaś na cenę? Bo tak szybko biegliśmy. To jest jednak Kalifornia, więc ta cena będzie trochę wyższa. dwieście osiemdziesiąt brutto się zaczyna, także słuchajcie, tak to wygląda.
Ponad.
Namiot dachowy jest fajny. Można tam spokojnie sobie przenocować dwie osoby. I też mamy tutaj fajne opcje do jeżdżenia. Zobaczymy do bagażnika, bo tutaj jest...
Tak, nie, nie jest to jeszcze pełni camper van. Na razie zrobiliśmy tutaj jakby podniesienie dachu, czyli już stwarzamy miejsce do spania co najmniej dla czterech osób.
Ale... Tak, ale tu mamy materac, który po złożeniu foteli możemy po prostu rozłożyć do przodu.
I na dole śpią dwie osoby, u góry będą spały kolejne dwie osoby w tym podnoszonym namiocie.
Czyli to jest opcja, że możemy sobie w cztery osoby pojechać i przenocować, natomiast dalej nie ma łazienki.
I, i jakby miejsca do gotowania i do jedzenia, czyli stolik i te sprawy.
O tym trzeba pamiętać. No ale zaraz zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. Nie. Tylko możemy sobie wachlować fotelami. Zresztą fotele, fotele są fajnie, bo każdy można regulować osobno. Są też zapięcia Isofix. No, cztery osoby na taki wyskok na ryby, na grzyby, dwa dni w terenie, może trzy, da się przeżyć. Wykopać w jeziorze, coś tam złowić, zjeść na surowo. Idziemy dalej. Idąc śladem podwyższania standardu,
Tak, jakby apetyt rośnie w miarę jedzenia.
trafiamy na kolejny model.
No i widzicie, da się zrobić tutaj też i kuchnię, jest palnik do gotowania, jest mini zlew, są szafki, w których możecie przechowywać i myślę, że w tych szafkach też zmieścicie toaletę przenośną chemiczną, więc da się.
Jest podnoszony dach, czyli możemy sobie zwiększyć przestrzeń mieszkalną, podnosząc łóżko do góry, albo możemy je opuścić i wtedy sobie wskoczyć i tam spać. Plus to, co mówiliśmy wcześniej, auto do codziennej jazdy, fotele, które można poprzekręcać. O, i mamy opcję, że możemy zobaczyć sobie, jak to wygląda w środku. Usiąść na tym fotelu. O, ale wysoko nogi mam.
Wszystko to jeździ na szynach, więc y, tak naprawdę macie trzy w jednym. Możecie wszystko to wyjąć i będziecie mieli gigantyczną przestrzeń do przechowywania i do ładowania czegokolwiek. Do mieszkania. U góry jak opuścimy to łóżko, to macie y, kolejne dwa miejsca do spania.
Fotel dramat, przepraszam, że to mówię, <laughs> ale na mój wzrost niestety.
Znaczy no, siedzenia są twarde, ale podróżujecie jak normalnym samochodem, więc na pewno jedziecie szybciej.
A zobacz szafkę przesuwaną.
To taki mały spryciarz, który się wszędzie zmieści, więc jeśli y, nie przywiązujecie dużej wagi do tego, żeby y, luksusowo mieszkać, to w samochodzie, uwierzcie mi, da się mieszkać.
Mam metr dziewięćdziesiąt i ja sobie tutaj w tym samochodzie stoję i jeszcze mam opcję, że mogę sięgnąć. Opuszczam w tym momencie łóżko. Ło, ono spadło, ale naprawdę tutaj spokojnie dwie osoby mogą spać. Fajnie. Co znalazłaś?
No i znalazłam przestrzeń kuchenną, proszę. Jest mini zlew, jest gdzie ugotować, jest gdzie trzymać sztućce. Wszystko to można elegancko schować, zasunąć. Widzicie, nic nie przeszkadza.
Mhm, tu jeszcze są jakieś szafki z tyłu.
E, e, tak, tylko nie wiem, jak je otworzyć. One się na pewno przesuwają, tylko nie mam siły. O.
Trzeba nacisnąć i wtedy przesunąć.
No i proszę. I jest też gdzie schować. Po, po drugiej stronie pewnie też jest szafka.
Tak, i patrz jeszcze, jeszcze tutaj, yy, o, też, też spory schowek.
I kolejne miejsce na ubrania i na inne rzeczy.
A na oknie też są e, takie materiałowe.
No, czyli da się, żeby...
A, półeczki są.
O, zapinane na zamek.
Fajne. I zobaczmy bagażnik. E, tu widać, że można sobie regulować e, całe te przesuwania. Jest jeszcze jedna szafka. Ok. Tutaj też coś można sobie schować.
Na przykład prysznic zewnętrzny, jest zbiornik do wody.
Jest prysznic zewnętrzny. Jest.
Tak. No i teraz e, słuchajcie, idziemy po tak zwany wyrok. O, jeszcze jest jedna rzecz. Co, co znaleźliśmy?
No jest stolik.
Tak. I tu pewno lodówka jest jeszcze, tak? Tak.
Proszę.
Czyli no chłodziarka taka jest. Także da się funkcjonować i słuchajcie, Kalifornia. No właśnie, trzysta dziesięć brutto. Jak jeszcze podokładacie troszeczkę rzeczy, to wyjdzie e, mocno, mocno więcej.
No ale za tyle to już można kupić normalnie campervana.
Ale dobra, natomiast jeżeli ktoś potrzebuje takie auto, którym będzie częściej jeździł jakby osobowo, a okazjonalnie wykorzystywał jako kampera, to jest to sens, bo ma wygodne auto do codziennej pracy i po prostu w razie czego może sobie wyskoczyć na ryby, grzyby.
Tak jest, czyli za jednym zamachem kupujecie trzy w jednym.
Dokładnie. No ale cena też jest od trójki.
No ba.